Mamy jajka z jakimś serem, tak wygląda. Jest pełno rzeczy różnych i chyba to są zamówienia, ale nie jesteśmy pewni, ale chyba tak. Bo ja powinien być z mięsem, a nie ma nic z mięsem, więc chyba coś musi przyjść po prostu.
Więc jeszcze przyjdzie chyba.
Mamy jeszcze kawę i mamy jeszcze zupę z kaszą jaglaną chyba.
Ja nie wiem, czy to jest kasza jaglana.
To jest jaglana. To jest jakaś brioszka chyba z czekoladą. To jest pyszne, to są jakieś placki po prostu.
To jest pyszne.
Tutaj pani robi na boku. Tutaj mamy miód, tu jest oliwa, tu jest sezamowa chyba, sezamowy sos. Tu mamy kawkę i mamy jeszcze jakieś ciasto, chlebek. I oliwki oczywiście. A tu masło chyba.
Oddawaj to.
I wszystko jest bardzo dobre.
To jest chyba wszystko moje. Nie mogę to zdjęcie. Z tym miodem.
No i smakuje jak oliwa taka, co zawsze jem. Byliśmy w tej restauracji i ogólnie czasami lokalni ludzie jedzą, więc jak coś, to polecamy. Bardzo dobre jedzonko było, bardzo, bardzo.
No i spoko cenowo ogólnie. Bo tam wyszło, nie wiem, niecałe 5 euro za osobę.
Za śniadanie, tylko ogólnie zamówiliśmy z mięsem jajka, ale chyba pan się zamotał, bo Olga powiedziała, że chce wegetariańskie i zrobił chyba bez mięsa.
No. Jakby obydwa śniadania zrobił wegetariańskie, bo ja powiedziałam, że ja chcę wegetariańskie, a pan się poplątał i zrobił, ale policzył mniej za to, więc spoko.
Tak, więc zapłaciliśmy 10 euro za coś, więc sztos.
No.
Ale akcja. Próbujemy soczek u innego pana, 20 dirhamów, czyli 2 euro. Więc testujesz?
Mhm. Boże, jakie to jest dobre. Ej, z imbirem jest lepsze.
Tak?
Mhm. Pycha.
I chyba ten ser jest większy. Tamten był taki okrągły i na pół, więc oskamowali nas po raz kolejny.
No. Ale przynajmniej sama go zrobiłam.
Ej no. Dobry jest.
Poczułam powiew skutera na mojej ręce. <laughs>
Dobry jest, ale ten, nie czuć tego imbiru aż tak mocno, ale czuć troszeczkę.
Ale no, taka nuta jest, no.
Pycha.
Bardzo dobra.
Jesteśmy przy Saadian's Tomb, czyli grobowcu, ale jest chyba w remoncie. Wygląda następująco. I nie wiem, czy idziemy do środka, ale chyba idziemy.
Chyba nie wolno. Okej, mamy daktyle. Świeże. 10 dirhamów za takie coś, to jest ile? 1 euro.
1 euro.
Próbujemy. Ja nie jestem jakąś wielką fanką daktyli.
Ja uwielbiam właśnie. I są fresh.
Dobra.
Lepsze to są tutaj wszędzie bociany. Z Polski oczywiście. Na pewno z Polski.
No na pewno z Polski.
I
100%.
na murach i ogólnie na wszystkich większych jakichś punktach często właśnie są bociany.
Odkryliśmy zagadkę ciepłych krajów.
Tak. Ale one w ogóle nie latają, wszystkie stoją i nie widzieliśmy chyba ani jednego jeszcze, który leci. Cały czas stoją w gniazdach.
Nie, ja widziałam.
Tak?
Ten leciał.
Boże.
Tego.
No a tutaj nawet są dwa, więc jest para.
Hello, one big. Big. Okay.
Ogólnie soki to tak gdzieś właśnie 10, 15, 20 za sok. Trzcinowy chyba jest najdroższy, bo kosztuje 20. A z granata chyba ostatnio płaciliśmy 10? 10? Chyba 10.
Nie pamiętam.
Możliwe, że 10.
A nie 20 też?
Albo może 20. Może.
Bo tu tam w centrum, im bliżej centrum po prostu tym drożej. Bo potem poszliśmy gdzieś do jakiejś dziury i tam było w ogóle za 7.
Tak. No i wszyscy sprzedają w tych kubeczkach. Mają identyczne kubeczki te z oznaczeniami.
No.
Więc śmiesznie.
Thank you. Have a nice day. Uwaga, test smaku.
I kwaśne czy słodkie?
I to, i to. Pycha.
No, dobre jest.
No.
Ale nie jest tak turbo słodkie. To jest takie pół na pół właśnie. Jest słodkie i kwaskowate.
Dobra jest. No. Yeah.
And one, one.
Just one vegetarian and one yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah, it's finished. Can I?
<laughs> Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you very much. Ale miła obsługa, nawet nam banana wyrzucili.
No.
<laughs> A, o, osiołek.
Nie wiem. Ale ja mam taką bułę. Wegetariańska ta edycja. I ogólnie
Ja mam zwykłą. I mięso mielone i chyba kiełbaska jest jakaś czerwona. I warzywka.
fajne jest to, że faktycznie wszędzie można dostać wegetariańską jakby zamiennik. Więc to jest fajne.
A ona jest w ogóle zielona z miętą po prostu. I mięta jeszcze w szklaneczkach. I śmieszne, że się pije w takich, bo ci od razu parzy ręce, ale się nie... Po prostu poczekać trzeba. No w smaku po prostu dobra zielona herbata. Więc polecam. I pijemy z cukrem, bo jest gorzka, a pijemy same słodkie rzeczy albo niesłone.
No.
A cały czas pijemy soki i jakieś słodkie rzeczy, więc zwykła herbata jest gorzka dla nas po prostu.
No.
O Boże, na nogi trzeba uważać.
No.
W ogóle jakie skóry tam są po lewej.
No.
Skóry węża nawet są. No jest. W ogóle jesteśmy w jakimś randomowym miejscu i stoję koło czyjegoś wejścia. Ale będę testował takie coś. Wygląda prześlicznie. Z pistacjami.
Ale dobre jest. Nie wiem, czy da lepszy zrobić. W sensie, jest maślane to chyba. Jakiś dziwny posmak też jest. Na końcu.
Mhm.
Ale ogólnie dobra. 1 euro. Nie chcesz? Mam zjeść? Co za ser w ogóle? Masz navigation system?
O kurde, ale ujęcie.
Ciekawe, co za zupa jest w ogóle.